Hej, cześć, to PAWLO GAMING, witam was w kolejnym odcinku Wiedźmina dwa. Jak widać, jesteśmy tutaj blisko tego, gdzie właśnie została zrobiona Sabrina. I tutaj muszę was ostrzec, bo będzie teraz dość cię, ciężko pokonać ją. E, potem, że wy to tylko oglądacie, a ja tylko gram, więc... Więc ostrzegam. E, nagrywam to gdzieś o dwunastej czterdzieści, czyli tak gdzieś o trzynastej dziesięć lub o trzynastej dwadzieścia mogę skończyć. E, oczywiście byłem, uwaga, w... No dość dużo. Sami patrzcie, tutaj byłem, tu, tam, tutaj też byłem, tu było dość, tu było dość hardkorowo, tutaj było też hardkorowo, katakumby, tu, tam. Po prostu wszystko było przejebane, a teraz, a teraz teraz chyba starczy z Sabriną.
Tu zginęła.
I tu naświniła.
To złe miejsce. Płomienie świec potęgują wrażenie.
Ludzie pogłupieli! Ktoś powiedział, że ta suka to męczennica i palą jej świeczki.
Muszę zobaczyć to miejsce z dalszej perspektywy.
Ech, podczas egzekucji stałem na tamtym wzgórzu. Pokażę ci gdzie.
Dobra, chodźmy lepiej za... No właśnie, e, te, e, oczywiście już nie dam rady zrobić questa dla tego facia z tymi piórami, więc... No przepraszam. Przepraszam. Dobra. Po kilku tego, aby znalazła magiczne ruiny. O kurwa. Ruiny? Czekaj, chwila, bo muszę sprawdzić oczywiście. Czekaj, e, sztandar... Chwila. Krąg włóczni. Muska spaka? Kurwa, co? O ja cię pierdolę! Wiecie, e, zrobię sobie, e, może zrobię sobie zdjęcie tego, bo to kurwa będzie hardkorowe. Bo to będzie hardkorowe. Dobra. Okej. Okay. E, dobra, tutaj mamy jak to ma, wygl- ma wyglądać.
Dobra. Czyli tutaj mam, oczywiście to, oczywiście to sobie tutaj. Więc nie będzie łatwo.
Płaski teren. To dobrze.
Boisz się, że cię nogi rozbolą?
Musisz, panie, narysować dookoła stosu runiczne znaki ochronne.
O ile pamiętam, magicznymi znakami zajmują się wiedźmini, nie królowie.
To ważne, królu, abyś sam narysował ten krąg.
Ważne dla kogo?
A jak myślisz? Sabrina przepowiedziała twoją śmierć.
Dobra, powiedz, jak to będzie wyglądało.
Żeby zdjąć czar, musimy odwzorować wydarzenia sprzed trzech lat.
Jak chcesz odwzorować wydarzenia, jak połowa z tych, co brali w nich udział, dawno gryzie ziemię?
Chodzi o energię tego czasu. Energię tej, która rzuciła klątwę połączoną z energią tego, na którego klątwa została rzucona.
Tfu!
Kiedy narysujesz znaki, pojawi się duch Sabriny.
Wskrześ tę sukę. Z przyjemnością wbiję jej dzidę w...
Pamiętaj, że musisz wbić włócznie dokładnie w to samo miejsce, w które wbił ją żołnierz. Tylko wcześniej, zanim czarodziejka zakończy zaklęcie.
Dziurę znajdę. Ale skąd mam wiedzieć kiedy?
Kiedy zrozumiesz, że klątwa dotyczy ciebie, uważaj, bo to nie musi być twoje imię.
To wszystko?
Nie, ale reszta należy do mnie. W trakcie egzorcyzmu mogą pojawić się upiory.
Mogą, czy się pojawią?
Zależy od aury, jaką Sabrina posiada w zaświatach.
Po mojemu duchy nie cierpią tej pizdy. Dobrze. Mów, co mam rysować i miejmy to za sobą.
Ty, panie, musisz zejść na dół.
A ty?
Będę tobą kierował. Stąd mam dobry widok.
Dobra. Żeby teraz nie było... Dobra, Herod jest gdzieś tutaj. Eee, dobra, eee, idź dookoła.
Królu, idź w stronę czarciego koła! Mm, coś pokręciłem. Zacznijmy od początku!
Serio?
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec! Mm. Teraz w stronę wypalonego drzewa! Mm.
Serio?
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła! Mm.
Serio?
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła! Mm.
Serio?
Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej miszy!
Dobra.
Tam jest, nie wiem, chyba świece.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
Kurwa! Czekaj, e, może jeszcze raz. Kwaśne komo.
Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej miszy!
Ty, jak mam to w ogóle zrobić? Czekaj, dalej, e,
Królu, idź w stronę czarciego koła! Mm, coś pokręciłem.
kurwa, serio.
Panie...
Dobra. A tu jest ten, e, kwaśne mleko. Mm, świec?
Panie...
A nie, się zrobiło, dobra.
Panie...
Dobra, kwaśne mleko kozła. E, teraz czaszki kozła.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła!
Kur... Eee.
Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę...
Dobra. E, jasny chuj. Może teraz do... O, to jest to. E,
Mm.
a nie, jest, dobra, więc...
Mm.
Na, e, weźmy to.
Mm. Mm.
Aha, dobra, to zaznacza mi.
Mm.
Chwila, jest... Chwila, bo ja nie wiem. Obejrzyj miejsce i do kamiennego chleba?
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba! Mm.
Serio? Dobra, jeszcze raz. E,
Panie...
tak. Teraz, to jest chyba do miejsca egzekucji. To teraz chyba...
Królu, idź w stronę czarciego koła! Mm.
Serio znowu? E,
Panie, te...
dobra. Jezu, czekaj. Jak to mam zrobić w ogóle? Jak nie wiem, to będę chyba oczywiście...
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba! Mm.
Jezu, serio, czekaj. E... Czekaj chwila, kwaśne mleko.
Panie...
Teraz chyba...
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła!
Dobra. Dobra, kwasie mleko, truchło. Eee...
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
A, wypalonego drzewa to jest, dobra. Ale to tak wygląda. On jest, czekaj, wypalone drzewo.
Hmm.
Tam jest ten, ale nie. Jak tutaj pójdzie, to tutaj, ale nie, chwila, chwila. Wypa- wypalone drzewo, okej.
Hmm.
Eee,
Hmm.
to. Eee, czwarte, czwarte świece. Dobra.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec! Mm, coś pokręciłem.
Ja pierdolę!
Zacznijmy od początku!
Nie, nie wierzę. Ja pierdolę.
Panie, teraz syp proszę.
Jezu, dobrze, znaczy dobrze mi szło. Tylko, dobra, teraz do...
Panie, szuk...
Do tego. Do wypalonego drzewa.
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Bochenek chleba.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
Ja pierdolę znowu.
Panie, teraz...
Ha. Dobra.
Panie, szuk...
Kurczę, truchło. Mm, wypalone drzewo.
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Mm.
Królu, idź w stronę czarciego ko...
Znowu.
Panie...
Ha. Kwasie mleko. Ha.
Panie,
Kurczę, truchło.
teraz w stronę wypalonego drzewa!
Wypalone truchło. Dobra. I gdzie teraz? I do kwaśnego mleka, kurczę, truchło, czaszki koz.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła!
A dobra, czaszka, czaszka kozła.
Mm.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
O! Czarne świeca, dobra. Dobra, e, miejsce egzekucji, tego, tam jest.
Hmm.
A, dobra, mamy tutaj... Dobra, czyli, czyli od razu zaznacz skamieniały e, chleb, dobra.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
O Jezu! Jakie to było męczące, wiecie? Dobra, to mamy chyba wszystko, więc zostało tylko...
Królu, idź w stronę czarciego koła! Usyp królu duży, równy okrąg w pewnej odległości od stosu.
Wyszło mi doskonale! Aż szkoda, że wiatr to rozniesie po polach.
Zła moc klątwy pochodzi od ognia. Ogień to potęga trudna do okiełznania, a ten miał dodatkową moc. Trawi ciało rzucającej zaklęcie.
Przestań snuć, jak to mówi Detmold, Fatnasmagorię, o tym, jaka to była wielka czarodziejka. No na buty sobie uwalałem.
Pozostań w kręgu, panie.
Śmierdzi ten proszek jak krasnoludzkie łajno.
O Jezu! Męczyć się z tym to szkoda gadać. Za... Dobra. W sumie dwójka. Bo to będzie ten. Dobra. I walka! Jak to się mówi? Walka!
Zaczęło się. Masz dzielnych wojaków, panie.
Boją się upiorów jak każdy. Kurwa, ile tego jest!
Spokojnie, królu. Chronią nas magiczne runy. Upiory nie przedostaną się przez zaporę.
Ludzi się nie boję, ale to skurwysyństwo działa mi na nerwy.
Dopóki nie wyjdziesz poza runy, jesteś bezpieczny.
Co mam robić?
Kiedy czarodziejka cię nazwie, musisz okazać łaskę i skrócić jej męki włócznią.
Dobra, chroń króla.
Przerwałeś krąg! Upiory się przedostaną.
Co robimy?
Zajmę się nimi, a ty kończ egzorcyzm, królu.
Bądź przeklęty, Henselcie!
Więcej was matka nie miała?
Poprzez krew i ogień! Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień!
Nie, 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 nie!
Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem! Głupcy!
Uhu.
Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa! Poprzez ból i potęgę płomienia pożerającego powietrze! Poprzez zwęglone kości niewinnych! Niech się spełni przepowiednia! Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia! Bądź przeklęty, Henselcie! Poprzez krew i ogień! Niechaj się stanie!
No dobra, dobra, dawaj.
Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem! Głupcy! Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych!
Teraz, Henselt!
Dobra, mamy! No wbijaj, człowieku! Ło.
Udało się.
Jesteś pewien?
Pewien jestem tylko tego, że krasnolud przejdzie między nogami trola. Na palcach. Myślę, że dobrze poszło.
Dobrze dla mnie, dobrze dla ciebie. <clears throat> Gorzej dla Aedirn.
Hmm.
Zdjęcie czaru zawdzięczasz wielkoduszności Saski. Powinieneś królu wysłać poselstwo z podziękowaniami.
Podziękuję jej osobiście, jak zdejmiesz klątwę z pola bitwy.
To będzie dużo trudniejsze.
Wierzę w ciebie, a wiara czyni cuda.
Potrzebuję artefaktu symbolizującego wiarę.
Wiem, wiem, Detmold wspominał, dam ci ten medalion. Ale najpierw muszę się napić. Chodźmy do namiotu. Wytoczę najlepsze wino. Zasłużyłeś na nie.
Oh.
Ja... Syny chuj. I do namiotu króla, e, króla Hendersona. Dobra. O. Cały czas jest ta niepokojąca muzyczka. Hmm. Dziwne, czy to przypadkowo nie była... Kurwa. Teraz się zlogowałeś. Dobra. A jak... Właśnie nie wiem, czy to było... A dobra, tu, tu, tu jest ta rzeczka.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
Ech. Wiecie, na samo zakończenia chociaż pójdziemy do, do, do namiotu i wtedy zakończymy odcinek. Dobra. Chociaż trochę kodów, kodów zrobiliśmy tak gdzieś na poboczu.
A czarnego kota masz?
Ta, mam w dupie twoim. <laughs> Ale dobra, lecę z akcjami. Dobra.
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
Wieczorem?
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
Dobra. Kto to jest w ogóle?
Król jest zajęty. Wróć wieczorem. Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Mm, dobra. A więc wieczorem mówisz, tak? Odpoczynek. Mm.
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
Wieczorem? Eee. Czyli, czyli chyba o północy. Dobra. Dobra.
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
<clears throat> Król Redanii, Radowid Piąty, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta dziedzica... Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Królowa Adda, córka króla Foltesta, żona Radowida...
Adda? Wszyscy wiedzą, że to dziecko Foltesta i jego siostry. Poza tym, o ile dobrze pamiętam, to ciąży na niej jakaś klątwa. Mam rację, Wiedźminie?
Nie. Zdjąłem klątwę.
To prawda, córka Foltesta była strzygą, ale udało mi się zdjąć klątwę. Inaczej Radowid nie wziąłby jej za żonę.
Wydaje mi się, że zdejmowałeś tę klątwę dwa razy.
No, ja to dobrze pamiętam.
Klątwa została zdjęta, wasza wysokość.
Chciałbym w to wierzyć. Adda może znowu zasmakować w ludzkim mięsie. Przekaż królowi Radowidowi, że nie będę honorował tytułem królewskim potwora. Jeżeli Redania nie chce... Co tam się do cholery dzieje? Straże!
Co jest? Ja pierdolę! Dzięki Bogu, że mamy art. To jest kurwa królobójca, ja pierdolę. Elf, ja pierdolę. A chuj pojebało. Kurwa. No zaraz zginę, kurwa! Dobra, chyba będzie jakaś kasztenka. Dobra, uciął łeb. To to ostatni. Mag? To że coś. A, ta. I uciekł. Kto to kurwa był?
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie! <laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki Rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak...
Ty chwila! Ja kurwa sprzedałem mu kurwa te zapiski. O cię chuj.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
Mamy chyba trzeci poziom. Serio. pięćset. A co on powie? A dobra, to samo. Doktor, żonie, co teraz on powie? O ja pierdolę.
Geralcie z Rivii, gotowy na wycieczkę swojego życia?
W sumie?
Muszę jeszcze coś załatwić, zanim zaczniemy.
Napij się wódki, wychędoż dziewkę, zrób coś, by się odprężyć.
Ta. Ale sobie co ja zrobię? Kurwa. Odcięta noga. Łeb ledwo cały.
Ah, dobra, zbliżamy się do tego czasu. Pomoc... Symbol wiary. Niestety Delbot nie był zdolny do pomocy w zdobyciu medalionu. Uważał, uważał, że pewien słusznie się, się polega, ponieważ zgadza się o, o, o kierownictwo. Więc udał się w końcu zająć przez już miał wyjąć od Hermosa medalion, gdy pojawił się krobójczy. Zamach podbił humor straczonego władcy i medalion znowu wymoczył się z rąk naszego bohatera. Dopóki nie doszli mocy byli na wolności, Wiedźmin nie miał nadziei go zdobyć. A to dużo w ogóle. Klątwa krwi w ogóle. To już kurwa dość długie. No właśnie. Wywerkiem Wiedźmin natknął się na ślady po pogranicznych Szmergot, ale los uśmiechnął się do niego. No to wiadomo. I wiecie? Oczywiście mamy to w ogóle, pięć sztandar. I trochę tego mamy. O to to chyba mogli, chyba mogli gdzieś sprzedać. Dobra. Dobra. I wiecie? E, oczywiście tutaj zapiszę odcinek. Znaczy tutaj zapiszę stan gry. I po prostu to jest teraz chyba bardziej pojebana sprawa, bo o, rozmowa z trupem. Taką będzie w Wiedźmie trzy Dziki Gon, gdy będziemy chyba na, na Skellige. Gdy będziemy rozmawiali z tchórzem. Oczywiście, to, oczywiście taki mały spoilerek. Tak, ale spokojnie, oczywiście to się tym zajmiemy. Oczywiście najpierw przejdziemy Wiedźmina dwa, Wiedźmina dwa Zabójstwo Królowa, a potem zagram sobie Wiedźmina trzy Dziki Gon. Plus do tego dodatki. Eee, no to chyba to wszystko. No to widzimy się w kolejnym odcinku. No to cześć i pa pa!